Dzień dobry. Chciałam Wam opowiedzieć bardzo ciekawą historię o Marcinie Romanowskim, o lobbingu i o wojnie tytoniowej, która miała miejsce i właściwie chyba cały czas ta wojna między największymi koncernami tytoniowymi trwa. Ale co w tym wszystkim robił Marcin Romanowski? <clears throat> Otóż kilka lat temu Marcin Romanowski jako wiceminister sprawiedliwości nagle niesamowicie zainteresował się akcyzą na wyroby tytoniowe i napisał list do ministra finansów, że koniecznie trzeba podnieść akcyzę na pewien rodzaj <clears throat> wyrobów tytoniowych. <clears throat> Chodzi o ajkosy, a to akurat jest domena jednego z koncernów, koncernów Philip Morris. No i y, skąd nagle Romanowskiemu przyszło do głowy, że koniecznie trzeba y, podnieść akcyzę właśnie akurat na te produkty? Może i tak, może i trzeba, rzeczywiście. Tak się składa, ale pewnie to zupełny zbieg okoliczności, że przyjacielem Marcina Romanowskiego jest Przemysław Wipler. Wówczas, kiedy to wszystko się działo, wtedy, kiedy wiceminister Romanowski wysyłał list do ministra finansów, Przemysław Wipler nie był jeszcze posłem, lecz miał firmę lobbyingową. No i w tej historii interesujące jest to, że właśnie Marcin Romanowski był nawet świadkiem na ślubie Przemysława Wiplera. I oto nagle właśnie Romanowski zgłasza taką poprawkę. Jednocześnie wiemy, że tego typu poprawkę proponowali przedstawiciele konkurenta Philip Morrisa, czyli British American Tobacco, a Adam Bielan w wywiadzie dla Polsatu swego czasu ujawnił, w każdym razie tak wynikało z jego wypowiedzi, że Przemysław Wipler właśnie też zupełnie przypadkiem pracuje dla British American Tobacco i zupełnie przypadkiem jego przyjaciel zgłasza poprawkę, która uderza w konkurenta British American Tobacco. Wiem, tu są po prostu same zbiegi okoliczności. Ale to mniej więcej wiedzieliśmy, bo o tym pisało i Wprost, o tej poprawce zgłoszonej przez Romanowskiego i jego relacji z Wiplerem, <clears throat> i Gazeta Wyborcza, i inne media. Ale pojawił się zupełnie nowy wątek y, związany właśnie z Marcinem y, Romanowskim i ten wątek możecie odnaleźć w raporcie zespołu, który badał śledztwa prowadzone za czasów Prawa i Sprawiedliwości. To jest ten zespół, który nadzoruje prokurator Katarzyna Kwiatkowska. Oni przedstawili wstępny raport dotyczący części śledztw, bodajże dwustu, będą badać dalej, ale właśnie w tym raporcie jest bardzo ciekawy fragment pod tytułem Ustawa akcyzowa, przepisy akcyzowe. Bo co, co tak naprawdę się tam działało za zamkniętymi drzwiami? Z tego raportu właśnie można się dowiedzieć. Otóż, żeby wiedzieć tak naprawdę, o co w tej historii chodziło, to trzeba zauważyć, że Romanowski jakby złożył tę poprawkę, że koniecznie trzeba zwiększyć akcyzę na te ajkosy i rząd Mateusza Morawieckiego zwiększył tę akcyzę. Natomiast mnie się wydaje, że <clears throat> tutaj była próba rozegrania tego w taki oto sposób, że wojna między frakcją Zbigniewa Ziobry a z frakcją Mateusza Morawieckiego polegała między innymi na tym, że zastawiali na siebie pułapkę. I Romanowski, oprócz tego, że zupełnie przypadkiem poszedł na rękę swojemu koledze Przemysławowi Wiplerowi, to oprócz tego była tutaj taka myśl, że trzeba zastawić pułapkę na Morawieckiego, bo jak nie będzie chciał podnieść tej akcyzy akurat na te produkty, no to będzie można mu zarzucać, że ulega lobbingowi. A co zrobił rząd Morawieckiego? Ostatecznie rząd Morawieckiego przygotował ustawę, tak jak powiedziałam, było to kilka lat temu, <clears throat> przygotował ustawę o akcyzie i y, po prostu zaplanował w niej obciążenia zarówno dla Philip Morrisa, jak i dla British American Tobacco. Oczywiście każda z tych firm uważa, że ustawa właśnie w nią uderzyła mocniej, a nie w konkurencję. No ja próbowałam to policzyć. Moim zdaniem i jedna, i druga strona <clears throat> ma większe obciążenia i tak Ministerstwo Finansów właśnie próbowało to rozwiązać. W związku z tym wydaje się, że tu myśl tego Ministerstwa <laughs> Finansów była taka, że owszem, tym dowalimy akcyzę, ale, ale tym drugim, którzy koniecznie chcieli dobić konkurenta, to też im dowalimy. Tak moim zdaniem to wyglądało i generalnie operacja w sumie pozytywna, bo przychody do, budżetowe dzięki temu <clears throat> wzrosły. Ale zanim to wszystko nastąpiło, to właśnie w tym raporcie prokurator Kwiatkowskiej możemy przeczytać, że nie dość, że Romanowski nagle się zainteresował wyborami, tymi wyrobami tytoniowymi, to jeszcze i znów niesamowity zbieg okoliczności. To właśnie do Romanowskiego przyszedł tajemniczy anonim. <clears throat> A w tym anonimie Było powiedziane, że politycy Prawa i Sprawiedliwości spotkali się z przedstawicielami Philip Morrisa, bo Philip Morris oczywiście też prowadził lobbying i usiłował wytłumaczyć rozmaitym posłom, że te y, papierosy takie podgrzewane, nie te tradycyjne, to one są zdrowsze. No i chodził i przekonywał posłów. W tym anonimie można było przeczytać, że właśnie doszło do takiego spotkania w Sejmie i tam był y, Tomasz Latos, Konstanty Radziwiłł, Ryszard Terlecki bodajże, czyli politycy <clears throat> Prawa i Sprawiedliwości. No i ten anonim głosił, że tu na pewno jest jakaś korupcja. Nie wiem, jak można podejrzewać pana Ryszarda i pana Konstantego o korupcję. No, ale właśnie tak było. No i ten anonim Romanowski, który zupełnym przypadkiem właśnie do niego trafił, został przekazany do Zbigniewa Ziobry, a Zbigniew Ziobro przekazał go do prokuratora Bogdana Święczkowskiego, a prokurator Bogdan Święczkowski przekazał go podległemu sobie prokuratorowi. No i słuchajcie, <laughs> zaczęła się zabawa. Ten biedny prokurator referent z tym anonimem, z którego nic nie wynikało, bo oczywiście lobbying trzeba śledzić i bardzo dobrze, że o tym spotkaniu przedstawicieli Philip Morrisa z politykami PiSu media informowały, bardzo dobrze, tylko że ten biedny prokurator nie wiedział, co z tym zrobić. W związku z tym poprzewracał ten anonim w lewo, w prawo, może kogoś przesłuchał, no i w zasadzie uznał, że on nie ma żadnego materiału, że trzeba śledztwo umorzyć. Tymczasem z góry, czyli od Zbigniewa Ziobry i Bogdana Święczkowskiego, <clears throat> przyszedł prikaz, nie umarzamy, dalej wzywamy świadków. I co więcej, ten biedny prokurator, to nie tak, że on mógł sobie sam wzywać świadków i wybierać terminy. Nie, on był nadzorowany, jeśli chodzi o właśnie listę tych świadków, przez pana Jakuba Romelczyka, takiego prokuratora, który wiemy, że był w tym ścisłym kręgu Ziobry, ponieważ on jest też bohaterem nagrań Tomasza <clears throat> Mraza i tam też z Romanowskim na tych nagraniach ustalił, ustalał, co trzeba zrobić z jakimi śledztwami. Więc była to osoba zaufana. No więc tak, ten prokurator no, wzywał tych świadków, przesłuchiwał. Potem pisze pismo, słuchajcie, no tu nic nie ma, muszę umorzyć śledztwo. Nie, nie możesz umarzać. Odrzucona prośba. Potem po trzech miesiącach znowu pisze, nie mam tutaj nic, no muszę umorzyć śledztwo. Znowu odmowa. Święczkowski i Ziobro mówią, nie, śledztwo trzeba dalej prowadzić. Potem jeszcze raz ten biedny prokurator referent próbuje umorzyć to śledztwo, no bo nie ma nic, po prostu no nic.
Ale też za trzecim razem nie. Dopiero w sierpniu dwudziestego trzeciego roku, czyli w zasadzie tuż przed wyborami, w końcu prokuratura krajowa zgadza się na to, żeby <laughs> to śledztwo w sprawie tego anonimu, a to jest po prostu jedyny obiekt w tym śledztwie, to śledztwo zostaje umorzone. No i w tym raporcie pani prokurator Kwiatkowskiej możecie przeczytać, że to jest po prostu niewiarygodne, żeby poświęcać tyle czasu, no prawie dwa i pół roku, na badanie anonimu, z którego nic nie wynika, prócz tego, że ktoś z kimś się spotkał. Nie ma żadnych dowodów, nie ma żadnych przesłanek. Moja hipoteza jest taka, że ym, po prostu ziobryści chcieli trzymać na smyczy jakby drugą stronę, y, żeby ci urzędnicy Ministerstwa Finansów, ci ludzie Morawieckiego, a generalnie też osoby związane z Philip Morrisem, no, czuły taki oddech za plecami i dlatego te <laughs> śledztwa, to śledztwo nie było ciągle umarzane. Oczywiście w tym raporcie możecie przeczytać, że takie postępowanie jest w ogóle urąga generalnie zasadom, wedle których powinna działać prokuratura, no bo jednak prokurator referent ma, powinien mieć pewną autonomię. Jeżeli on wskazuje, że naprawdę tu się nic nie da zrobić, to przedłużanie sztuczne takiego śledztwa jest bardzo dużym nadużyciem, a przede wszystkim chciałoby się powiedzieć, że prokuratur, prokuratorzy naprawdę powinni ścigać przestępców, a nie służyć w akcji lobbingowej po to, żeby trzymać na smyczy jedno lobby trzyma na smyczy drugie lobby, jedna frakcja wewnątrz PiSu trzyma na smyczy drugą <laughs> frakcję PiSu, bo tak to w rzeczywistości wyglądało. Generalnie jednak ja trochę się śmieję, ale jednak jest to sytuacja skandaliczna, żeby właśnie wykorzystywać prokuraturę w takiej akcji lobbingowej, bo inaczej nie da się tego wyjaśnić, te kolejne umarzania śledztwa. Zresztą tak stwierdza to ten raport. Oczywiście to nie jest tak, że w tej wojnie tytoniowej, jeśli chodzi o koncerny, ktoś jest dobry, ktoś jest zły. Nie. Obie strony tej wojny, te wszystkie największe koncerny tytoniowe nieustająco prowadzą lobbying. <clears throat> Lobbying zresztą sam w sobie nie jest niczym złym, jest naturalnym elementem każdego systemu demokratycznego. Natomiast kluczowe jest to, żeby ten lobbying był przejrzysty, żebyśmy wiedzieli, jak on działa, Jakie są interesy kolejnych grup, które chciałyby wpływać na prawo, które jest ustanawiane w Sejmie, które jest przygotowywane przez rząd. I najważniejsza w tej sprawie jest przejrzystość. Więc powtórzę jeszcze raz, w tej historii nie ma czegoś takiego, że tu jest bohater pozytywny, a tu jest bohater negatywny, bo zwracam uwagę, że całkiem niedawno właśnie Wirtualna Polska, bodajże Patryk Słowik i Paweł Figurski napisali tekst o tym, że minister obrony narodowej, wicepremier i lider P S L Władysław Kosiniak-Kamysz spotkał się z Jackiem Olczakiem, bardzo ważnym menedżerem w całej światowej strukturze Philip Morrisa, a generalnie P S L próbuje torpedować próby przygotowania ustawy, która byłaby wdrożeniem takiej dyrektywy unijnej, a chodzi o produkty tytoniowe z aromatem. <clears throat> No i teraz oczywiście rząd dopiero teraz próbuje sfinalizować pracę nad tym projektem, który powstał oczywiście w Ministerstwie Zdrowia. No i teraz, tak jak powiedziałam, jakby ta wojna tytoniowa trwa cały czas, więc trzeba będzie patrzeć na ręce władzy, posłom, kto jak głosuje, w jakiej sprawie i jak ta ustawa będzie ostatecznie wyglądać. Bo oczywiście druga strona, czyli Philip Morris, który tutaj mógłby stracić na tym, iż taka ustawa wejdzie w życie i dlatego P S L próbuje to torpedować. Oczywiście tutaj jeszcze wchodzi w grę w to, że u nas jest dość rozbudowana branża tytoniowa, uprawy tytoniu, no i P S L oczywiście czuje się zobowiązany stanąć w obronie interesów tej branży. Więc mamy tutaj mnóstwo zmiennych. Z kolei powiedzmy jedni drugim zarzucają, że cały czas wprowadzają na rynek jakieś produkty, które w zasadzie tak samo są produktami szkodliwymi, tylko opakowują je w taki dziwny sposób, żeby robić wrażenie, iż to w ogóle nie jest produkt szkodliwy. Więc naprawdę wchodzenie w to to jest bardzo, bardzo ryzykowna sprawa, bo tych produktów tytoniowych jest tyle, że już człowiek nawet nie jest w stanie się połapać, co, kto, jaki, <laughs> jaki produkt, jak działa i tak dalej. Niestety moja wiedza jest w tej sprawie skromna, bo nie palę już od dłuższego czasu, więc dokładnie nie wiem, jak te produkty wyglądają, ale wiem na pewno, że lobbying cały czas trwa, tym bardziej, że cała Unia Europejska idzie w stronę generalnie ograniczenia te, tej branży tytoniowej właśnie ze względów zdrowotnych. No a siłą rzeczy ta branża będzie się broniła przed tymi ograniczeniami rękami i nogami. Także będziemy się przyglądać tej ustawie, będziemy kontrolować ten lobbying, będziemy go opisywać, będziemy przedstawiać racje jednej i drugiej strony. Zobaczymy, w jaki sposób Sejm będzie procedował tę ustawę. To jest dyrektywa unijna, więc tak czy owak trzeba będzie ją wprowadzić w życie.